Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z gry RTL Ski Jumping 2006. Jest to kontynuacja serii niemieckiej gry traktujących o skokach narciarskich. W Polsce wyszły jej zaledwie 4 edycje: 2001, 2002, 2006 i 2007. Ja mam 2006, kiedyś miałem 2002, a nieważne. Mamy kilka trybów. Samouczek, wiadomo, że chodzi o to, że możemy potrenować. Tryb ćwiczebny, możemy sobie też potrenować, a czyli samouczek wprowadza nas do gry. Tryb ćwiczebny, możemy sobie poskakać trochę. Kariera, no to wiadomo, rozwój skoczka i tak dalej. Szybki start, czyli możemy sobie wziąć udział w dowolnej imprezie. Multiplayer, wiadomo, skoczkowie, quiz, możemy tu sobie podpowiadać na pytania. Nic ciekawego, wyzwania. To są wyzwania, jakie mamy w karierze i czy zaliczyliśmy je na niektórych profilach. Rekordy, no to wiadomo, i opcja wyjść. Dobra, dzisiaj skupimy się na trybie ćwiczebnym. Co prawda to nie jest jakiś ciekawy tryb. Dobra, skoczkowie mamy. To są moi tacy skoczkowie. Część, co ciekawe, ma maski, część nie. Ci tutaj od 9 są oczywiście wygenerowani komputerowo do 13. Dobra, weźmiemy sobie tego. Skocznia, mamy 40 skoczni do wyboru. Wybierzemy sobie Zakopane. A dlaczego nagrywam akurat skoki narciarskie, a nie na przykład Margonem? Bo stwierdziłem, że skoro są święta, co prawda śniegu nie ma za oknem, ale są skoki narciarskie w telewizji i od tylu lat przecież nam skoki towarzyszą, to czemu nie nagrać właśnie skoków? Nie mam nowszej edycji, żeby pokazać wam, a ta też się da nagrać, więc jest całkiem spoko. Dobra, pokażemy i opowiem wam ogólnie o całej grze. I start. Dobra, w tle są komentatorzy, oni są, znaczy komentator jest jeden, on jest dosyć nudny.
Hello to everyone out there. My name is Herman Kunke and I will be presenting today's competition.
Ale chyba go wyłączyłem. Dobra.
We're live from Zakopane, Poland.
No i tak pokażę, jak skaczę. Oczywiście to nie będą jakieś, no, perfekcyjne wyjście z progu, ta. No ale przekroczył linię K. Ogólnie jak
That's what I like. Yes, that's what a landing should look like.
no dobra. Koleś, dobra. Ogólnie tak, jak gram się w tą grę, to Ech.
Zakopane is in the High Tatra Mountains.
Zakończ trening.
A beautiful place.
Dobra. Wyłączę tego pana, bo po prostu mnie wnerwia. Dobra. Opcje, dźwięk pokażę wam. Tu są komentatorzy. Potwierdź. A nie ma tu, tu jest oczywiście tylko angielski komentator. Chyba autorzy gry chcieli nas zmusić do nauki języków. W sumie ciekawy sposób, bo tak to byśmy usłyszeli albo Szaranowicza, albo, no nie wiem, Miklasa byłoby fajnie, Błahuta. Tego pana wiecie, od... Przepraszam za tego idiotę bez szkoły. No i tak, wiele osób błędnie uważa grę Skoki narciarskie 2001 i 2 za polskie edycje skoków. O, podpórka, normalnie Simon Ammann ze mnie mały. Noty, jak widać, słabe. No i dobra. Tu mamy notę, jaką uzyskaliśmy za odległość, a tu ogólną. Dobra. Narty są nawoskowane, ok. Ogólnie mamy stroje, kaski, naprawdę jest szeroki wybór. Nie jest sklep taki ubogi jak w dwójce. O, piękny efekt dźwiękowy, proszę Państwa. Leci! Leci! Telemark, taki troszeczkę skrzywiony. Myszka wyświetla się też. No i dobra. A co do świąt, wiadomo, spędzę je z rodziną, tak jest najlepiej. Trzeba będzie sobie ubrać choinkę. No, takie tradycyjne. I wysłuchać paru kolęd. Tych, no, a zwłaszcza tych polskich, bo te amerykańskie to nie są dla mnie kolendy, to są piosenki świąteczne. Kolendy to są dla mnie, nie wiem, Wśród nocnej ciszy i te, tak dalej, tak dalej. Te, które śpiewamy ogólnie w kościołach na co dzień. Dobra. Znaczy na co dzień, no w okresie świąt Bożego Narodzenia. Dobra, jeszcze kilka skoków, natomiast o samych skokach, no jest trochę gier, na przykład Deluxe Ski Jump, który był raz na moim kanale. Tylko tam trzeba się bawić w licencji i trzeba po prostu, byłoby na przykład 60 złotych płacić bodajże za to, żeby dostać kody do niej. No kolejny skok taki. O właśnie, nowy rekord pobiłem. Mały rekordzista ze mnie, ale to skacze najłatwiejszym i chyba na najwyższej pozycji startowej. Więc nie ma co się dziwić. No i kolejny skok. Zobaczymy, jak sobie poradzę tym razem. O! Trzeba tu odpowiednio myszką sterować. No mamy kulkę, która odpowiada pozycji zawodnika. Całkiem nieźle. O, ładny telemark. No, co ciekawe, oczywiście zawodnicy w tej grze nie są oryginalni, takich jakich znamy ze skoczni. Na przykład nie ma Adama Małysza, bo to jest stara gra, więc nie ma Adama Małysza, tylko jest Andrzej Malkowicz.
Oczywiście można podmienić jego imię i nazwisko normalnie, ale piszę ku zaskoczeniu po ponownym odpaleniu gry będzie dalej Andrzej Malkowicz, bo to zmienia się nie na stałe, tylko na jakąś część rozgrywki. Tak jak to było, nie tak jak było w skokach 2002, że można było podmienić i już na zawsze mieć tych licencjonowanych. Co już jest trochę gorsze niż takie tam. No wiadomo, to się nie dogadali, no w sumie trudno 72 naraz tak poprosić, chociaż FIFA jest lepsza w tym względzie. Może nie mieli pieniędzy też. RTL wiadomo, ale że RTL wydaje tą grę, a nie mieli na licencję, to jest dziwne. Skoczni mamy 40, z czego tak naprawdę, nie wiem, mamy mniej to chyba trochę. 8 mamy w lecie, no to na Igielicie. No i mamy kilka wersji nocnych, jakichś takich właśnie dziwnych. Mamy 4 mamuty. Planice, Bad Mittendorf, co tam jeszcze jest? Vikersund i Oberstdorf. Nie mamy Harrachowa, który mieliśmy w dwójce, więc trochę gorsze. Jeszcze wyjaśnię, dlaczego to nie są dlaczego 2002, no mówiłem, że to jest do niemieckich skoków, czyli te RTL-e. A dlaczego ludzie zaliczają je do polskich skoków? Dlatego, że potem wyszły wersje 3, 4, 5, 6, które wyprodukowane przez Polaków. To nie jest ta szóstka, którą część, może nie tyle widzów moich, co <laughs> powiem, że są ze szkoły. I naprawdę składam serdeczne pozdrowienia dla klasy pierwszej K, bo jesteście świetnymi ludźmi. Naprawdę dzięki wam ten kanał się rozwija. Staracie się naprawdę. Życzę wam z tej okazji wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, rozwoju intelektualnego i nie tylko. Może któryś z was, chociaż wiem, że parę osób nagrywa na YouTubie, założą jakiś kanał, może się wybiją jakoś. Kto wie. A przede wszystkim nowego roku, żeby ten Sylwester był dla was niezapomniany i tak dalej. Dobra, a reszta no to może nie wiedzie, może zna taką grę jak Skoki narciarskie 2006. No i wie po prostu, że to nie jest ta gra. Dobra, to jest któryś tam skok, nieważne. Dobra. Jeszcze tak z jeden skok. To strasznie wciąga ta gra. Dobra, no widzę już na plastronie błąd. To są te marki niektóre podrabiane, takich marek jak są w zawodach. Ogólnie lubię skoki i w telewizji, i grami. Ja tą grę dostałem bodajże na 7. urodziny czy coś, ale nie potrafiłem w nią grać za <laughs> bardzo, a grałem w 2002, więc ta była dla mnie słabsza. Teraz polskie mleko, no. To jest chyba na wzór doskonałego mleka. Tak, tak, tak.
A poza tym ostatnio Polacy słabo skaczą. Może się w końcu wezmą do roboty. No i tu taki ostatni skok. Telemarkiem zakończony. Także... Dobra, zakończ trening, no i ekran ładowania ładny. Troszeczkę się wczytuje. No i możemy tu wszystko wybrać sobie. Dobra, także było to by na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie moich odcinków. Trzymajcie się ciepło, bo nie jest za ciepło na polu. Cześć.